Dzień dobry. Dzisiaj jest u nas kowal. Już drugi dzień. Nasze stado zawsze dzielimy na kilka dni, ponieważ dużo tych zwierzaczków jest. Każde ma cztery kopytka, więc troszkę się schodzi. Tym bardziej, że część koni ma problemy z kopytkami, część koni ma problem i z kopytkami, i z podawaniem kopyt, więc no wiadomo, że troszkę się z tym schodzi. Trzeba to zrobić na spokojnie. Dzisiaj akurat kowal jest na padoku kucyków. Co tam, Łatek? Łatek już jest po kowalu. Ojej, przyjdzie do mnie. Tak, i wsadzi nam nocha standardowo oczywiście w aparat. Bardzo sympatyczny kucyś. Troszkę nie był zadowolony z robienia tych kopytek. Tak, nie bardzo chciałeś stać na trzech nogach. Cio? Nie chciałeś stać na trzech nogach. Bardzo miły kucyk, naprawdę. W stadzie też nie jest jakiś e, wybitnie konfliktowy. Bardzo miły do ludzi. Tutaj podzieliliśmy sobie padok na... O, daleko nie widać. Padok na trzy stadka. Tutaj akurat mamy koniki, które... O, tutaj mamy koniki, które już e, są po kopytkach. Część jeszcze czeka. Ciu, kochany. Jaki ty jesteś milusy. Pierwszy raz żeś do mnie tak przyszedł, tak? Taki miły kucyk. Co, soli byś chciał? No, niedługo dostaniecie nowe lizawki. Ale wiesz co, gryźć to niekoniecznie, no naprawdę. Lizać można, ale gryźć to nie bardzo. Jednak mi się do czegoś te ręce jeszcze przydadzą. No tak, zdecydowanie ja sobie nie radzę z filmikami takimi, jak mi te zwierzaki podchodzą blisko. Proszę zobaczyć, jaki on jest śliczny. Nie dość, że jest pięknie umaszczony. To my tu mówimy, że wygląda jak fit sport kucyk, dosłownie. Naprawdę jest bardzo ładnie zbudowany. Nie do końca jeszcze wiem, czemu jest taki wygolony, bo całkowicie tutaj ma jeża i to takiego grzywkę raczej rzadko się kiedy tak koniom obcina. Ogon też obcięty, powiedz. I to jakoś tak nierówno. Ale naprawdę prześliczny kucyk. I bardzo miły. Co prawda kopytka miał w stanie mocno słabym, bo były bardzo, bardzo przerośnięte, więc też na pewno go troszkę bolały i może dlatego nie chciał stać, ale więc jak na nasze standardy dzikusów, to nie było wcale najgorzej. Tak, to nie było wcale najgorzej. Także ja wracam pomagać kowalowi. Wrzucimy też kilka filmików takich z kowalem. Już Maciuś był robiony wczoraj i Michalinka.
I na pewno będziemy wstawiać na stronę, co to za robka wokół, proszę pana. Na pewno będziemy wstawiać, a teraz życzę Państwu wszystkiego dobrego, miłego dnia. Pozdrawiamy serdecznie. Maciuś cierpliwie stoi, nawet sobie przysypia. Nadszedł czas na robienie kopyt. Bardzo grzeczny, naprawdę. A tu stoi sobie Michalina. Zaraz też będzie miała robiona kopytka. A Maciek ewidentnie jest zrelaksowany. Tak, śpisz? Teraz kolej Michalinki. Maciuś już sobie poszedł. Dzisiaj od razu przy robieniu kopyt mamy akcję odrobaczanie. No i zaraz będą piękne, nowe budki. Po Maćku i Michalinie przyszedł czas na stado kucyków. Kochaś, zostaw ją. Zostaw ją. Kucyczki czekają. Teraz mama różyczki jest robiona. Babcia Arielka. Czeka Mateuszek. Ojej, ale się zrobiło. Czeka Mateuszek. Tam czeka Karotka. A tutaj ze mną czeka Lotka. No już spore statko ogarnięte ma kopytka. Krecik. Co kreciku? Co niuniuś? Co czarna? A tutaj czeka Rubinek. Co tam, maluchu? Rubinek.
Nie do poznania. Taki dzikus był. A tu czeka mysza w kolejce. Myszeczka nasza i Marianka. Teraz przyszła pora na Łatka. Stój, niuniuś. Stój, stój. Karotka. Tu czeka Lotka. I tam nam jeszcze zostały ancymony same. Najtrudniejsze ze stada. Ale damy radę, jak zawsze zresztą. Trochę je trzeba przekonać i będzie ok.